Witajcie, jesteśmy na Sushi MasterClass, na pierwszej edycji, w której pokazuję, jak zrobić najlepsze sushi, wykorzystując maszyny i urządzenia marki Suzumo. Opowiadam, pokazuję, objaśniam, jak wspierać się tymi urządzeniami. Jest to bardzo istotne. Zapraszam Was wspólnie z marką Grafen na kolejne edycje. Pozdrawiam Was z Poznania, Paweł Trzaskowski.
O szkoleniu dowiedziałem się dzięki jednemu z przedstawicieli z Kuchni Świata. Przyszedłem na nie głównie po to, ponieważ prowadzę jedną z azjatyckich restauracji w Poznaniu i chciałbym wprowadzić dodatkowo koncept sushi. Na szkoleniu przede wszystkim chciałem się dowiedzieć, jakie maszyny do wytwarzania sushi posiada grupa Grafen. Myślę, że jest to dobrze spędzony czas, tym bardziej, że mogłem również porozmawiać z innymi osobami z branży.
Jest to jedno z wielu wydarzeń z cyklu sushi, na którym pokazujemy nasze urządzenia, które wspomagają w pracy w restauracjach sushi, gwarantują powtarzalność, gwarantują oszczędność.
Coraz większe zainteresowanie produktami marki Suzumo zmusiło nas do poszukiwania nowych miejsc i sposobów kontaktu z naszymi klientami. Dzisiejsze wydarzenie to tylko jeden z wielu sposobów kontaktu, poznania naszych urządzeń i przekazania wiedzy, którą zdobywamy co roku, rozwijając sprzedaż marki Suzumo.